Okej, ja już jestem. Jak widać, ten domek wygląda trochę łyso. <clears throat> No więc, tutaj gdzie widzicie te wszystkie szpary i te inne, będą szyby. A ten, tutaj to ogrodzenie jest po to, że tutaj będzie... To będzie pełniło funkcję taką jakby wieży. Oj. Wieży strzelniczej. <clears throat> O matko. No. Także dzisiaj chciałbym się wybrać z wami po szkło. I ewentualnie zobaczymy, ile nam to zatrwa. Zrobić tam parę rzeczy. O, tam już owieczka ma, prawda? Mam sporo wełny, jak widzicie. A, gram na Faithfulu. Czy tam jak to tam Faithful, nie wiem, Faithful, nie wiem. Nie mam pojęcia. Noc zapada. Hmm. A ja się tak zastanawiam, czy włączyć tu potworki, czy nie. Zaraz pewnie będę musiał na wyprawę, ale na razie na noc, jako że mamy ten domek jeszcze nie do końca skończony, to zostawię sobie na Peacefulu. Zaraz jestem na Brighcie. Tak. A, ogólnie macie, spiszcie sobie seeda mapy. Kordy jak chcecie, to też możecie. Okej. Dobra. O, zapomniałem sobie ramu więcej przypisać. Aj. Dobra. To. No, jedziemy. Przespać, tam jest bardzo ładny latający placek. Tak, czemu domek, niby seria nazywa się Podziemne Imperium, a domek jest naziemny? No bo nie bardzo wiedziałem, jak mam zrobić. Wow! Podziemny domek. Ale dobra. Mam wszystko. Parę razy zdążyłem już dednąć. Kurczę. Pewnie będę musiał sporo cięć zrobić. Eee, no. Mam trochę rzeczy tutaj niepotrzebnych kompletnie. Grzybki też sobie zostawię. Najgorsze jest to, że mi się żelazo kończy. W następnym odcinku będę musiał wyjść z wami po te... <clears throat> po, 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 po żelazo na jaskinię. A wam pokażę. Właśnie jedną fajną... Ojej. Jedną fajną rzecz.
Ech. No. Tu jest ciemno, tak wiem, tu się będą spawnować potwory. Ale tutaj sobie kiedy wcześniej kopałem i znalazłem taką dużą jaskinię. O. No, ona jest dość głęboka. Jak zresztą widać. O, dobra. To idziemy. Chyba. Co? No. Ja tutaj ogólnie miałem takie pierwsze siedlisko jakby. Pff. Będziemy mieli jednego kobla więcej. Bo czemu by nie? Dobra, a ja wejdę sobie na normalny. Zaraz jak mi się tam coś zespawnuję, to zawału dostanę. Tak, wiem, jestem głupi, przechodzę na normalny, jak mam tylko dwa jabłuszka wokół. Ech. Ogólnie wcześniej chciałem na tym odcinku zająć się farmą, ale... O, szalowca. Się zdawało, że słyszałem węgielka. Oj, nie ten przycisk. Dobra. Eee, chciałem się zająć farmą, ale stwierdziłem, że ten domek póki nie jest skończony, to nie ma sensu brać się za farmę. O, tak on wygląda z daleka. Zaraz ja idę teraz w kierunku F jeden. Nie, pójdziemy w F zero. Wow. Chyba ktoś przyszedł, będę musiał cięcie zrobić. No, to będzie. Momencik. E, sorry, już jestem. Oj, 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 oj. Cicho. Dobra, tam miałem iść. Kurczę, ja mógłbym sprawdzić, jak mi się to nagrywa wszystko. Dobra, trochę dirta się człowiekowi zawsze przyda. Wow. Okej. Idziemy we, we F zero. Tak, we F zero. Cały czas mi się klawisze mylą. Tam są krowy, krowy na razie niepotrzebne, bo farmy nie ma, znaczy fermy, ani farmy też. Żółte kwiatki też nie, będę kolekcjonował póki co czerwone. Piasek! Jest! Ale trochę przymało tego piasku. Będzie potrzeba dużo, dużo więcej. Chociaż w sumie może i wystarczy. Tak, to miała być duża wyprawa.
Kurczę, ja zamiast na oddech popatrzyłem na F P S. Ale ja ogarnięty. Kurczę, łopata mi się kończy, ale na łopatę jeszcze mi wystarczy. Mam jedną tą w skrzyni, jedną w sztabce. Żelaza. Tak, wiem, że jakbym na to stanął, to by było pięć razy szybciej. Ale ja jestem taki ogarnięty, że nie. Nie. Nie, dobra, starczy mi tego żela-, żelaza. Piasku. Może. Coś tam jest. O matko. Okej. Wiecie co? Zostawimy sobie dwie krówki. Bo przyda się troszkę mięska. I skórki zresztą też. Wow, ale to była hojna. Dobra, i tam dwie już zostały. O, pozbieramy troszeczkę kwiatków. Bo będę sobie chciał zrobić jakiś taki fajny, fajny czerwony coś. To jest glina. Nie wiem, nie widzę na tym piaseczku za bardzo. Glina też nam się może przydać. No, sześć nie ma. Dy-, dyrta. O, a stąd nawet mój domek widać, he? Ale fajnie. Dobra, jeszcze jedno sobie machnijmy. O, tam jest węgiel. Węgiel też się bardzo przyda. Mm. Eee, ale gdzieś tutaj chyba była glina. Kurczę, no nie mam jak sprawdzić, no. No to jest glina. Glina się przyda. Okej, no. Raczej za długi ten odcinek nie będzie dzisiaj. Ale jeszcze tak. Uuu, łopata zdechła. Jeszcze. Gdzie ten dom? Jeszcze zrobimy sobie tą faremkę. Zaraz zrobimy jabłuszko. Okej. Pójdziemy po tamten węgiel. Uuu, co to jest? Nie widziałem tego. Sporo węgla.
Dobra. Okej. W tym momencie zamieszczę mi się poprzedni odcinek, pierwszy. Eee, także e, niedługo powinien być, jeszcze dzisiaj zresztą, jeśli nie będzie żadnego errora. Dzisiaj jest bodajże osiemnasty. Eee, żeby się zdawało, że przed chwilą dostałem doświadczenie. Ja tak cały czas tutaj patrzę, bo ja nie bardzo wiem, jak te potworki się spawnują. Nigdy nie gram praktycznie na żadnym takim potworczastym poziomie. O. A jeszcze jedno. Tak ogólnie to teraz jest świat, na którym ja sobie będę grał też normalnie. Więc nie dziwcie się, jak czasami będę miał w jednym odcinku tam dwadzieścia złota, y, złota, żelaza, a w kolejnym już y, półtora staka. A na przykład sobie pójdę gdzieś na jaskinię sam. Y, także... No. Ale tam jest chyba ogólnie wej wej wejście do tej mojej jaskini takiej dużej. No. Ech, także. W ogóle niedługo zamierzam wam kręcić Shifta. Czy Need for Speeda? Shifta. Wszystko już prawie wyzbierane. Jeszcze to nie może. O. O, już mam sporo. Ponad staczek. Tak, wiem, że ponad stak to nie jest sporo dla niektórych, ale dla mnie jest. Ech, dobra, idziemy do siebie. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Ech. No. Oj, oj, lag był przez moment. Kurczę, szkoda, że się nie da tego wilczka na mięso wziąć, oswoić. Przydałaby się taka opcja. Mam w chałupie... O, no zapomniałem. Mam w chałupie dużo liści drzew. I nie wiem. Eee, możecie mi zaproponować, co z nimi zrobić. Bo nie mam zielonego pojęcia, co ja będę wyprawiał. Głupi wilk bije owce.
Dobra, to teraz wam będę pokazywał moje piękne rozboje. Chociaż jak tu będą Endermany, to nie wiem, się zesram ze strachu. Dlatego będę trochę chytrzejszy i tutaj, gdzie cokolwiek może wejść, zostawię sobie czymkolwiek. Raczej przez to mi nie przejdzie. Gorzej, że Enderman może wejść wszędzie. No. Pająk pra- praktycznie też. No, dobra. To zrobimy ten odcinek, dopóki mi się całe szkło nie przepali. No, tam na wszelki wypadek też, bo ja nie wiem, czy tam jest dobrze oświetlone. Raczej jestem pewny, że jest źle oświetlone. No, dobra. O matko. Tam rodzice oglądają sobie retransmisję meczu Polska-Niemcy w piłkę ręczną. Jak coś będziecie słyszeć, to przepraszam was bardzo. O, tam jest pająk. Wow! The hell? What the f... Uff. Dobra, to tylko drzwi. To tylko jakieś cholerne drzwi. No, ale trochę głupio będzie, jak teraz sobie jakie będą drzwi wyważyć. Będę musiał tutaj zrobić salon. No. O, już widzę skeleton. Weź. Dziad jeden. Głupi. Brzydki. Fuj. Będę musiał sobie tutaj tą polankę oświetlić. Creeper? Nie. Nie. Wolę nie patrzeć w ten... W tą stronę, gdzie coś może łazić. No nie wiem, czy ale cholernie boję się endermanów. No. W sensie nie patrzeć tak bezpośrednio. Oj, wiecie co? Chyba może mi zabraknąć jednak tego szkła. Bo ja mam duże to okno dosyć jednak.
No. Ogólnie teraz Filipek kręci z Przemkiem hardcora. Jak ktoś lubił tego hardcora, z którego kręciliśmy z Robertem, teraz może pewnie ich oglądać. A Robert będzie z Filipkiem kręcił Antfarma, my się zaj- będziemy zajmować takim zwykłym multi. No. Nie dam się na mnie. Na razie tutaj nic za bardzo nie słychać. Na szczęście. Oj, zaraz będę musiał coś zrobić. Momencik. Okej, już jestem. Trochę tutaj dorobiłem, ale tak patrzę, za-, zabraknie mi odrobinkę tego szkła. Więc potem wybierzemy się jeszcze drugi raz. Tu już widać Cripsona. Na szczęście entów żadnych nie ma. Tam jest zęby. Yy, ale to jest chyba najłatwiejszy przeciwnik aktualnie w Minecrafcie. Bo pająki teoretycznie mają mniej H P. Wow! <laughs> To przez przypadek. Ale zombie się wolniej poruszają. Sorry, że ja ogólnie dzisiaj tak przymulasto mówię, ale coś mam z gardłem trochę dziwnie. Mm. Zaraz machnę sobie łopatkę. Od razu. Oj. Kurczę, myślałem, że coś mi tu łazi, a to była ta odblask myszki w ekranie. No, tu jeszcze jedenaście. Tutaj tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wow, dzień dobry. Przestraszyłeś mnie, Stafa, Stefan. Wiesz? Dzień dobry. Yy, no. Jest, dzień się robi. Oh man, byleby mnie ten łucznik nie zobaczył. Eee! Zmarnowałem. Bo lag był. No. Jakoś powinniśmy to już przetrwać. Gorzej, że później będzie druga wyprawa. Niestety musiała być.
Ender! Jest, poleciał. Wyglądał jak spider, czekaj. No, domek zaczyna się robić w miarę przytulny. Jeszcze tylko zapomniałem z niego zrobić zejście w dół. I w dole tam będzie ta taka jakby kopalnia. No i tam różne takie. Myślałem, że mnie chce zaatakować. O, już się powoli wszystko pali. Ja sobie przybiorę tylko jeszcze to. Okej. No, wszystko jest w jak największym porządku. O, tam stamtąd ten Enderman klocek zabrał brzydko. Ja cię tu nie chcę, Stefan. Chociaż twoje nitki mi się przy-, no, nitki mi się przydadzą. Okej. Won poszedł. O. O, rzęby. Gdzie są rzęby? Mm, o, dobra, jest żarcie. Tam są owce. O, stamtąd w ogóle przyszliśmy. No. Dobra, pięć na razie wystarczy. Musi. Byliśmy na F zero i tam widziałem... Znaczy poszliśmy w F zero i tam widziałem jeszcze więcej tego piachu. Okej. Au. Dobra. Myślałem, że to jakieś nie wiadomo co. O, zepsute mięso. Zawsze się przyda. Polan. Na takich polanach zawsze często są potworki.
Weźmiemy więcej czerwonego barwniczka. O matko, trochę się jednak długi zrobił ten odcinek. Chyba. Nie wiem ile on z pół godzinki będzie trwał niecałe. No. Zaraz F zero. Oj. E, zaraz sprawdzimy, to chyba gdzieś za tą górką, po co? O no. Ja stąd chyba gliny brałem. Mm, mm, mm. F zero. Tam. Wow, woda! Jak dobrze. Nawet nie wiedziałem, że tu jest woda gdzieś niedaleko. Ale co ja mam tak mało F P S-a? Tam są krowy. Tak trochę bezładnie. Tu sobie zrobimy schodeczki. O, tam jest fajna góra. Żarcie to ja mam wystarczająco. To jeszcze tam w chałupie się coś przepala. Czy przepala? Żarcie się przepala. Ile? dziewiętnaście? A, wystarczy na razie. O, nawet stąd widać moją chałupę. Czyli teoretycznie z dachu powinienem był widzieć tamto. Nie chcę za dużo tego świata odkrywać, bo później nie będę miał tych mm, dżungli w pobliżu żadnych. A w dżungli są fajne rzeczy. Z tego co wiem. Czy będą? O, tam jest wągiel. Wągla nigdy za mało. Ała! Łożysz! Bo mam do czynienia z mosłowem ręką. Bo tyle zębów w jednym miejscu to nie jest trudne. Dobra, gąsie. Z przeproszeniem. No, do widzenia panu. To ty gadasz? No Stefan. Co on? Nieśmiertelny? O, kurde. Nie dało mi expo. Chamstwo. Albo mi się zdaje, albo to będzie jaskinia. Gdzieś za tym węglem.
Dobra, chyba już nam się nie respawnuje. Trzeba zebrać stojka. Kurczę, mogliby zrobić... Ło! Trochę więcej rzeczy w Minecrafcie. Surowców na przykład. Tak jak to wymyślili w Technic Packu. Ale takich, co by się je dało wydobyć. A nie tylko gdzieś tam połączyć. Hmm. Pójdziemy po drzewkach, będzie nam szybciej, bezpieczniej, bo na drzewach raczej się nie spawnują. Nie mili panowie. Dobra, ale teraz to już musimy iść normalnie. Wejdę sobie tędy i pójdę tam w las. Znaczy w las, no tutaj taki mały lasek. Jeszcze zbierzemy te kwiatki. Ale wysoko to łóżko. A no tak, bo to jest poziom podłogi i okno nad samą podłogą. Zapomniałem. Ja zapomniałem. No, dobra. Nie będziemy już dzisiaj łazić po te krowy głupie, bo już i tak ten odcinek dosyć długo trwa. Schowamy sobie glinę, wełnę, to i to. Bruk się zawsze przydaje. Młotki też sobie schowamy. I tak w ogóle to zobaczymy. Czy nic mi się tu nie zrobiło, tylko muszę sobie drabinkę trafić. Mam jakieś drewno? No epicko drewno nie mam. Tak mam dużo liści. No, oświetlenie działa. <laughs> Nie, fajne, fajne. Skończymy domek i będziemy kończyć. Czy skończymy z tym szkłem? Oj. No. Dobra. No, także myślę, że okolice mam spoko. Mm. O.
Nie widać tutaj. Pewnie za nisko jest. No, dość wysoko tutaj jest, wbrew pozorom. Będę musiał trochę tego lasu się pozbyć. Hmm. <laughs> Coś ja jeszcze chciałem? No, także żegnamy się. Gdzieś tutaj przy łóżeczku. Fajnie. Tu nam się nic nie zespawnuje raczej. No, rozbiorę się. No, także mam nadzieję, że nie zmarnowałem waszego czasu w jakiś tam bezsensowny sposób. Że odcinek wam się w miarę podobał, że seria wam się w miarę podoba. O, naprawili to. <laughs> No, myślę, że odcinek był w miarę udany. Nie zadniliśmy. Także ja jestem Patriotpl. Życzę wam miłego dnia. Dziękuję za uwagę. Na razie, cześć, pa pa.